No, bardzo fajnie.
Dziękuję bardzo.
Od koła numer dwa. Pięknie.
Dziękuję bardzo. To, że y, swoim jednym głosem, bo teraz dopiero co były wybory, y, zdecydowałem tak paskudnie, że dwunastego nie obchodzę imienin, tylko obchodzę imieniny y, tak naprawdę po szesnastym, prawda, z oczywistych powodów, ale myślę, że, że to mi wybaczycie, tym bardziej, że jak nieoficjalne wyniki wskazują, y, warto było.
Zastanowimy się jeszcze.
<laughs> Tak, warto było.
No to się cieszymy.
Y, oczywiście, jeśli tak to się formalnie już ustanowi, to przyjdzie czas na to, żebyśmy o tym rozmawiali, żeby to też odpowiednio wykorzystać dla, dla dobra oddziału, dla dobra tu naszej działalności, kół, związku. Ale jak już się rozgadałem na ten temat, to jeszcze muszę takie zdanie powiedzieć, że ja rozmawiając sam ze sobą od co najmniej pół roku, nie wiem dlaczego, dzisiaj tak powiem, nie wiem dlaczego rozważałem taki wariant, że jeżeli tam mnie bardzo będą chcieli obciążać, to zrezygnuję z przewodniczenia tu oddziałowi rejonowemu.
Co, co? Mnie wszystko jedno, tak ostatecznie. Przepraszam.
Ale dzisiaj przy tym spotkaniu już na wstępie chcę wam powiedzieć, że tego nie zrobię.
Ela.
Nie zrobię. Zrezygnuję nawet z ważnych funkcji tam, a stąd nie zrezygnuję. Nie pora i nie miejsce, żebym to szerzej uzasadniał, ale każdy ma prawo podejmować osobiste decyzje takie, jakie uważa.
Się ułoży. Tak jest.
Ja przyjdzie taki moment, jak zrobimy spotkanie z przewodniczącymi, że szerzej uzasadnię tą moją osobistą decyzję. A dzisiaj powiem, że jest, jest mi z wami fajnie, mimo że czasem ciężko.
A.
I, i tyle powiem dzisiaj.
I vice versa.
Więc, więc to tytułem przeprosin, że, że to przesunąłem. Natomiast punkt drugi mojej wypowiedzi to oczywiście dziękuję bardzo za to, że zechciałyście, zechcieliście tu przybyć na, na to moje zaproszenie. No i w związku z tym, że zechciałyście, zechcieliście przybyć, no to proponuję, żebyśmy
Życzymy Tobie wiele zdrowia i szczęścia, byś nam żył sto lat, sto lat, sto lat, sto Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje, a więc żyj nam sto lat.
Od dzisiaj.
A i sto pięćdziesiąt.
Od dzisiaj, Witek, od dzisiaj.
Jeszcze są dalej trzy zwrotki.
A wiecie, wiecie dlaczego wpadłem?
To zostawcie na
Witek, od dzisiaj jeszcze sto lat.
Ja wam dziękuję.
Nie myśl sobie.
Ja wam dziękuję, ale wiecie dlaczego wpadłem w pewną zadumę? Staram się nauczyć to śpiewać i grać, bo nie
Nie, bo to trzeba.
To trzeba.
A ja, a ja
Żeby nie było pod stołem zaśnie, prawda?
Jest
Pomyślności
Słyszysz?
I spełnią się nadzieje, a więc żyj nam
Jeszcze sto lat.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, sto sto lat, sto żyj nam, a więc żyj nam sto lat.
Od dziś. Sto lat, Od dziś.
Od dziś
jeszcze świeci coraz jaśniej.
Brawo.
Zosiu, bardzo cię proszę o słowa tamte i te.
Odpowiadaj.
To już
Witek, to tym akcentem złożymy ci życzenia.
I każdy wchodził i każda pani mówiła, że Te panie jak
Trochę na inną melodię, ale też My życzymy szczęścia ci, rankiem niech zapuka do drzwi.
To ona była taka, nie wiem,
Słoneczny wniesie blask i zostanie w domu twym.
I nie było problemu.
Rozdajemy szczęście dziś, otwórz dłonie i przyjmij je. Ze szczęściem tak już jest, gdy je dzielisz, ono mnoży się. My życzymy szczęścia ci, rankiem niech zapuka do drzwi. Słonecznik wniesie blask i zostanie w domu twym. Rozdajemy szczęście dziś, otwórz dłonie i przyjmij je. Ze szczęściem tak już jest. Gdy je dzielisz, to mnoży się.
Ono mnoży, ono mnoży się, bo takie chwile już nie wrócą, a jeśli nawet kiedyś wrócą, to tylko we śnie.
Szanujmy się, dopóki jeszcze można. Szanujmy się, dopóki czas nam sprzyja. Seniorzy, szanujmy się, bo takie chwile już nie wrócą. A jeśli nawet kiedyś wrócą, to tylko we śnie.